Cześć, wracamy w tym samym miejscu, bo stwierdziłam, że nagram sobie jeszcze jeden może odcinek. Jedziemy do Meniego, kimkolwiek był. Nie wiem, czy go pamiętam, czy nie, szczerze powiedziawszy. Albo wiecie co, to jest chyba trochę daleko. Dobra, nie jest tak źle, ogarniemy. Więc może faktycznie za niedługo gdzieś tam się spotkamy z, z Michelką. Albo może teraz się spotkajmy z Michelką. Zróbmy coś, coś innego. Gdzie jest ta Michelka? Może ma czas teraz.
Michelle, it's Nick. Are you doing it?
Oh, you still have my number? Yes.
Great.
Okej, no to jedziemy w takim razie do, do naszej Laluni. Ona tu obok właśnie pamiętałam, że mieszka. Ogarnijmy sobie na szybko jakieś spotkanko. Żeby nie było, że wiecie, Lala, o Jezus, że Lala gdzieś tam na nas czeka w świecie, a my olewamy.
I needed this car.
Dobrze. Michelka, gdzie byś chciała podjechać? A nie, co ja se usrałam, że ona w jakiejś garsonce była? To tamta od tego chyba Romana chodzi w takich ubraniach specyficznych. <laughs> Mhm, ta jeszcze do auta nie potrafi wsiąść. Dobra, wsiadaj.
See you. Come on.
No, zbierajmy się. Co ty byś mogła lubić, moja droga? Burger Shota na pewno nie rzutki. Bar. Hmm. A to co to było? Restauracja. Może do restauracji, wiecie, bo ona jest taka raczej... A może tutaj jest bar? Pojedźmy z nią do baru. Nie wiem, myślę, że, że bar może być. Czy ona nam coś będzie mówić, czy ona będzie jechać jak taka cicha myszunia?
Is that top new?
O.
Sorry, but what were you thinking? Those pants are criminal. Pardon the pun. Ooh, those shoes are pretty weird.
O.
Those glasses kind of suited you, Nico.
Ona nie lubi takiego, widzicie?
I missed them.
Mhm. Dobra, czyli Michelle, myślałam, że ona jest taka, wiecie, na trochę na hajsior, ale nie, więc może to ta jedyna. Dobrze, przebierzemy się następnym razem, kochana. No to dobra, może bar się jej spodoba. Ostatnio byliśmy z nią na kręglach, co nie? Więc, kurde, mogliśmy pojechać na kręgle, bo wtedy ona wybrała. No ale dobra, może spróbujmy z tym barem.
You drive like a gangster.
No bo tak jadę, bo tak jest, laluniu. Kurwa, wszyscy oczywiście się zatrzymują, jak nie trzeba. No ja pierdziule. Dobrze. Jedziemy. Policja pewnie zaraz skręci, więc tak, żeby nas nie łapali czasem. Jezus, Jezus. Dobra. Uff. A czekajcie, się więcej pojawiło rzeczy? Tak, patrzcie, więcej rzeczy się pojawiło. Klub komediowy. Ej, może pojedziemy z nią jednak tu. Pojedźmy z nią tu, do klubu komediowego. Zobaczmy, może się jej spodoba. Może faktycznie się przebierzemy, skoro ma taki ból dupy, ale no na pewno nie teraz. Jezus, Jezus, ledwo co jedziemy, ale jedziemy.
Do you think that this is safe?
No, myślę, że to jest safe właśnie. Dobrze. Podjeżdżamy sobie tu. Chodź, Laluniu, idziemy na randkę.
Great. I could do.
Co? Co? Nie, nie zdążyłam przeczytać, co ona powiedziała, ale dobrze.
Mister Ricky Gervais! Whoa.
Obejrzmy sobie, może będzie faktycznie śmiesznie, a może nie.
Oh, thank you. Yeah, it really is me.
Podejrzewam, że nie, ale zobaczmy.
Calm down. I do a lot of work for charity. I don't do enough. They say you can always do more. But I look at it like this. It's a pain, isn't it? Nothing in it for me. Do a lot of work for, um, cancer. That's my chosen charity. Do a lot of work for people with cancer. And they're welcome to it. But I will say this. If I ever get cancer myself, I'm gonna walk into the nearest hospital and go, right, I paid for that machine. Get that little bald fucker off it. Talking of, um, little bald fuckers, I did the teenage cancer gig last year. What? No, I'd done it two years before, but they called again last year. We're still ill. You lasted. It's a great gig, though. The kids with cancer get in for free, and you meet them afterwards, and, you know, they come backstage and you sign stuff for them. And I was doing the gig this last year, and I looked down and I recognised one of them. And I thought, oh, yeah, he came backstage two years ago. I, he was telling me about his illness, and he said he was eighteen. And that was then, that was two years ago, so now he must be twenty. So how the fuck is he still a teenager? And I was doing the gig, and he was laughing along, and I was thinking, yeah, you laugh it up, mate. I was fuming. And eventually it got too much for me. And I went, all right, mate, I recognise you. I went, hello, yeah. You came backstage two years ago? I went, yeah. I said, you said you were eighteen then? I went, yeah, so you're twenty now? I went, yeah. I said, get out. And I called security, and they came, and he struggled, but he was weak. I mean, I think they'd worked out, 'cause they, although they had trouble getting hold of him to start with, do you know what I mean? But eventually they, his drip nearly had someone's eye out. The crowd started booing. I went, hear that? They don't want to see someone like you take the piss out of me. No money. I do a lot of work for AIDS as well. I've worked for AIDS charities for many years, from the mid to late eighties. And back then, people, they didn't know what this new disease, what's this new disease called AIDS? I mean, it's gone from strength to strength now, hasn't it? It's gone global. It's doing very well. Got its own day and everything. World AIDS Day, first of December. I don't think it'll ever take off like Christmas. We don't do anything in our house. No decorations. You can't even get a card. They don't do, sorry you got AIDS cards. They don't exist. Uh, fascinating fact about AIDS. People always learn stuff from my lectures. This is absolutely true. The H I V virus was actually a combination of two separate viruses in rhesus monkeys, and it formed a, a rudimentary form of AIDS.
And, uh, this was passed to chimpanzees. Sometimes chimps would get a bloodlust and they'll eat a, a rhesus monkey. And it sort of mutated and evolved in chimpanzees. And because we're ninety-eight point six percent genetically identical to chimpanzees, it was able to be passed to humans.
Och, powiem wam, że nie wiem, czy chce mi się tego słuchać.
And the first
Dobra, sorry, no jak chcecie obejrzeć, to...
How are you settling in?
Slowly. Your country is strange. Your city <laughs> makes people crazy.
How's Roman?
Okay.
He likes to gamble, though, doesn't he?
I don't know about that.
Mallory said he was in debt to some criminals. Do you know about that?
No.
That would really scare me. Organized crime, I mean.
Me too.
Do you think they'll try to involve Roman?
I don't think Roman would make much of a criminal.
I guess not. Interesting weather, isn't it?
Boże, ale oni mają dyskusje niekomfortowe.
Very.
Wiecie, że aż tak wam trochę wstyd, że musicie tego słuchać, nie? Tak się teraz czuję. Najgorzej. Ale dobrze, no, jedziemy.
I'm not used to this type of driving.
No Jezus. Szczerze, w dupie to mam. Ciesz się, że się spotkaliśmy, Laluniu. Ja nie mam czasu na takie rzeczy. Poza tym ona jest jakaś kurwa dziwna. Szczerze, jakaś taka jest, wiecie, z kijem. Te. Więc no nie wiem, ja myślę, że nic z tego nie będzie, Michelko. Jakoś mi się już nie chce z nią widywać, jak ona takie dramaciska kręci. I w ogóle widzieliście, że w tych, w tych, patrzcie, limuzynach tam są jakieś rzeczy. Chciałabym wsiąść do limuzyny i zobaczyć, jak to wygląda w środku, ale teraz jadę z tą lalą, więc... O Jezus, no przepraszam, to był przypadek naprawdę. Pewnie jej się nie podobała randka, najgorzej. Straciłam na nią chwilę. Na szczęście. Żeby spróbować? Cześć.
Can I come up for a nice hot coffee?
Niko, are you aware of the consequences of that kind of thing? People get hurt, end up in court, you know.
Yes, I don't want anyone to get burned.
Ojejku.
How about a kiss?
Sure.
O! Chociaż tyle. No widzicie, jednak nie było tak źle. No to dobra, na razie mordo. Michelle da nam kciuka w górę. Bardzo miło z twojej strony, Michelko. No to co, jedziemy do tego Meniego, ale wiecie co? Tu jest taksa, więc po prostu zrobimy tak, że... Yy, czekaj, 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 ziomek, czekajże. Więc pojedziemy sobie taksą na tą misję do Meniego. Yy, Dwayne?
Where you going, man?
Nie, nie, ja bym chciała tego drugiego. Zmiana celu. No, aha, dobra, sorry. My.
We're going to San Quentin.
No, jedziemy. Ile za to zapłaciłam?
Eisenberg and them booty cutters?
dwadzieścia osiem dolarów.
I'd do something special with that.
Dobra.
Odebrał ten telefon, czy nie? Brucey do mnie dzwonił. No, Jezus. Kliknęłam przecież dobrze. Bez sensu. Dobra, portorykański łącznik.
Manny Escuela combines a powerful urban
Powerful.
A, to, to on.
masculinity with a lighter side.
Lighter side.
Here, shortly after cleaning up five blocks, he teaches a group
Teaches a group of women. Oh.
Yo, man, you made me look gay, man.
of women in the art of competitive street dancing.
I warned you, bro.
What? No, you don't look gay.
Manny, a long-time inhabitant of the area, not only
You look a little metrosexual or something.
Metro...
takes
It's good. It's good.
Man, who the hell ever heard of a metrosexual
and talks in his own words,
Hey!
ex-gangster, man? I'm a lord, man, not a lady. This show is gonna make me famous.
You are gonna be famous!
Shit. Yo, Nico, man, what am I supposed to do here, man?
Drama.
I got this film genius here making me look like a transsexual or something on T V, and now some punk's been talking all kinds of shit, too.
No ale drama.
What punks?
Man, bitches I used to roll with, guys caught up in the game, punks in too deep, man. Yo, I tried, man. I tried to be a good guy. I said I'm reformed, man. But I'm pure ghetto, man. And this show is garbage.
Oh, come on!
We don't have to kill a shot, man.
What? Jeez.
We need to go bust somebody, man.
Uh...
Naprawdę drama.
Do what you want, as long as it doesn't involve me.
Hey, yo, man, we're brethren, right? Give it up, man. All right, man. Yo, listen, can you shut these punks up for me, please?
Where are they?
They're gonna be coming in on the L train, man, from Algonquin to Dukes, man. Hey, I owe you, man. I owe you big time.
Okay.
You see that, man? You see that, man? Yo, that is streets right there, man. Not none of this shit. Got me dancing in skirts with people in the neighborhood, man.
Dobra, wiecie co? Trzeba się przebrać, bo faktycznie Niko jeszcze nie jest na tyle bu-, burżujem, żeby wchodzić w takich ubraniach, ale zrobimy to już w...
What the fuck is that, man?
po tej misji oczywiście. Więc stop. Kurwa. Ziomek.
I could shoot you, but this is more fun.
Wypieprzaj. Biorę twoją kobietę, twojego kolegę.
Oh, oh yeah, just pull over and let me out, okay?
Nie mam czasu. Jak chcesz, to wysiadaj teraz. No chcesz, to wysiadaj, no Jezus. Jakby chciał, to by wysiadł, widzicie? Będzie mi dar ryja tutaj w środku. Ziomek, po prostu wzięłam sobie samochód, uspokój się. W ogóle wyobraźcie sobie w prawdziwym życiu, nie? <laughs> Taką sytuację. Gościu wbiegł wam po ko- pod koła, wysiadacie, a on wsiada do samochodu i odjeżdża z waszym kurwa kolegą, nie? Jakbym siedziała z Anią w samochodzie, to niech ją kradną.
Have a nice day.
Have a nice day too. Dobrze, dobrze. Daleko to? No dobra. Przez to, że teraz w Red Deadzie tyle jeździmy konno, to powiem wam, że tak mi się nie chce już jeździć tymi samochodami w, w może w Red Deadzie, tak, w Red Deadzie, w y, G T A. Ale na szczęście jest blisko, więc, więc luz. Ale jak będą dalsze odległości, to myślę, że sobie, ojejku, jejku, że sobie będziemy jeździć y, taksą, bo chyba Roman znowu dzwonił i nam mówił, że, że ma taksy znowu jakieś tam, więc mamy za darmo, of course.
In yards, turn right.
Także, także spoko. Więc myślę, że sobie będziemy z tego korzystać na pewno.
Bo to miasto już widzieliśmy, no nie jest jakieś zniewalające. Dobrze, uwaga, uwaga. Więc jedziemy, jedziemy. Czekam, aż odpisze mi ten ziomek, co do niego pisaliśmy na portalu randkowym.
You have arrived.
Ciekawa jestem to. <clears throat> Napijemy się, bo coś mnie w kartełku drapie. Przebierzemy Niko w tym sklepie drugim. Mój cel jest w pociągu. Aha, no dobra. Mm, a nie mogliśmy po prostu też wsiąść do pociągu? Nie? Nie wiem. Według mnie to było rozsądniejsze, no ale okej. Powiem wam, robię się głodna, bo zaraz czas na jakiś obiadeczek. Ojejku, tam pojechali. To muszę jednak pojechać inaczej. Tutaj w prawo. <clears throat> Kurczę. Takie to auto sobie wzięłam niezbyt. Ale ogółem uważam, że te samochody tutaj tak średnio sobie jeżdżą. No ale życie. Znowu mamy mało żyćka i mało pancerza. Kamizelka nam już trochę jakby spadła na jakości. Jezu, tam jakie auto miał rozwalone. Więc to nie tylko my tak niszczymy samochody. Dobrze. On tak gdzieś wysiądzie, czy, czy co? Hmm. Dobra, weź, że się odsuń, ziomie. Co te samochody tu takie kurde po... Jakieś jakby spalone. Jezus, ile będę jechać za tym ziomem? Serio, nie wiem dlaczego nie mógł po prostu wsiąść sobie yy, w pociąg, nie? Naprawdę. Jezus. Jak ja jeżdżę w ogóle? O nie.
Shit, I'm losing it.
O nie, o nie, o nie. Dobra, już jedziemy.
This town is starting to get on my nerves.
Kurde! Naprawdę! Wiecie co? Żenada, nie? Żenada. Dobrze, słuchaj, weźmiemy jakieś... O, mamy to auto dalej. Naprawiło się? Hm, dobra. To dobrze się naprawiło. Nie, no chyba nie. Chyba światła nie działają, tak mi się wydaje. No, nie działają. Dobrze, no przydałoby się jakieś bardziej zwrotne takie, wiecie, co można nim lepiej trochę skręcać, ale jak się nie ma, co się lubi, to trudno. Zjedziemy. Tym razem chociaż bez pasażera na gapę porwanego.
Dobrze. Hamujemy, co by nie rozwalić tych barierek. Szlabana. No, otwieraj.
Thanks, drive safely.
Dziękuję za radę. Dobrze, teraz na pewno nam się uda, więc spokojnie. Jakoś mi się spać chce. Powiem wam, dzisiaj bardzo długo spałam. I to jest właśnie problem dorosłego życia, bo chcesz się wyspać w, w jakiś konkretny dzień, kiedy nie idziesz do pracy i w ogóle nie masz za dużo do roboty. No i jak już się wyśpisz... O Jezu, Jezus di Maria. Jak już się wyśpisz, to masz przejebane, nie? Bo później masz całe rozle-, życie całe po prostu rozregulowane. Dobrze powiedziałam, rozregulowane, tak jest. Więc, yy, no, przerąbane, no. Dorosłe życie ogólnie, no, z jednej strony polecam, z drugiej nie. Jakbym miała wydać, oj, ocenę dorosłego życia, to w większości, w większości ciężkie. Trzeba samemu zarabiać na życie. Musisz sam gotować obiad, co jest w ogóle najgorsze. Ja czasem mam tak, że jak na przykład Marty nie ma w domu, nie? Nie wiem, coś tam gdzieś pojechała, coś robi. No to mi się, kurde, w ogóle nie chce robić jedzenia. Ja bym mogła przeżyć na samych mrożonych frytkach albo zupce chińskiej, bo mi się nie chce, bo uważam, że no po co mam gotować dla samej siebie, nie? Nie wiem, tak samo ze śniadaniem. Jak chodziłyśmy na zupełnie inne godziny do pracy, to ja mogłam jeść śniadanie na przykład o dwunastej, jak już naprawdę byłam taka głodna, głodna, to gościu lewituje na murku i zniknął teraz. E, taka głodna, głodna. To dopiero zrobiłam coś do jedzonka, bo wcześniej mi się szczerze, kurde, nie chciało, nie? Dobra, jedziemy, jedziemy za tym pociągiem. Teraz nie możemy go stracić, więc ogarnijmy dupę i jedziemy. Ale dalej nie rozumiem, czemu po prostu nie mogliśmy wsiąść w ten pociąg, nie? Naprawdę. Dobra, tory idą tutaj. Tutaj jedziemy sobie. Ten pociąg jest chyba nad nami, tak jest. Nie pamiętałam, czy w tą stronę, czy w drugą stronę. O, mamy światła, patrzcie. Myślałam, że nie mamy już. Mm, dobra, teraz będzie jechał w lewo, bo tak ma drogę. <clears throat> Mm, teraz tu. Trzeba pamiętać, że nie możemy wjechać w tamtą ślepą uliczkę, bo przez nią, przez nią się tak wszystko wydarzyło, że nam uciekł, no. Chciałam na skróty i dupa. Dobra. Tu. I on teraz gdzie? Gdzie on teraz jedzie? Gdzie? Tam. Dobra, to jedziemy tu.
Okej. Tu dalej jest nad nami, więc jesteśmy już dalej niż wcześniej, także spoko. Jedziemy, jedziemy dalej. Dobra, tu akurat jest przejazd. Twój cel wysiadł z pociągu. No i zajebioza. Ojejku, no nierozsądne, no. Cała ja. Dobra, weźmiemy sobie brońkę. Idziemy do zioma.
Say you're sorry.
Tararara, bonjour. Oj. Wiecie co? Zmienimy sobie tą broń na jakąś inną. Ojejku, nie to. Czy ktoś tu jeszcze żyje? Jeszcze ktoś? Okej, to tyle. No dobrze, wsiądźmy sobie do pociągu. A ja przy okazji zobaczę jakąś... O nie, czy ja nie mogę otworzyć teraz mapy? Mogę. Dzwonimy do Meniego.
You don't need to worry about people talking.
Yeah, I'm gonna take you.
Mhm. No dobrze. E, ja myślę, że pojedziemy sobie do Dwayna. Dwayne to był... A, ten co z więzienia wyszedł. No, można by było tak zrobić jeszcze. Jeszcze byśmy sobie ogarnęli to. Pomińmy drogę, bo gdzieś jedziemy, nie wiem gdzie. Nie sprawdziłam sobie. O Jezus, chyba tu jeszcze nie byliśmy. A nie, może byliśmy. Nie pamiętam. Dobra. Wysiadamy, wysiadamy. Nie chciałabym już tu być. No, jazda, jazda. Weźmiemy sobie... Roman znowu dzwonił do nas? O co chodzi? O Jezus, wiecie co? Idźmy z nim do klubu ze striptizem, poprawmy mu humor, bo chłop chyba nie ma kolegów.
Hey, Rome, I want to go to a...
Good to hear. You know I will drink.
Videm.
Mm, no dobra, to jedziemy do Romaniska. Dobra, ludzie, sprawa jest następująca. Daleko jest Roman? Taksę mi tutaj przywieź. Proszę.
Ladies.
Mm, dobra. To zadzwonimy sobie po prostu sami po taksę. Nie ma.
What's your beef?
Kurde. Jest gdzieś... O, taksa jedzie. Okej, jedziemy do Romana. Spotkamy się z nim, bo widzę, ból dupy ma już.
Where to, my man?
Ziomuś, zabierz mnie tam.
I want to go to Delaware.
Jakiś nieznany numer nam napisał S M S-ka.
I will get you there, buddy.
Thanks.
Mm. No dziwna sytuacja, dziwna. Cześć, Roman.
Niko, good to see you. We need to find a vehicle.
No wiem, że potrzebujemy.
Get out of the road or I'll run you down.
Dawaj tutaj. Do tego. Dobra, jedziemy w takim razie do klubu ze striptizem. Gdzie on jest? O kurwa, tak daleko! To może jednak taksą.
Fucking asshole!
Może jednak taksówką pojedziemy. Nie wiem, czy mogę jechać.
Niko B in the house!
Dobra, niech nam opowie.
Man, sometimes I cannot believe you are here with me. Really, I can't.
It's hardly been a lot of fun since I turned up, cousin.
Correct. It has been a fucking nightmare, but that's not the point.
No?
No, the point is, fuck it. The Bellic cousins are here in a land of opportunity, and we are making trouble for any fools who get in our way.
If you say so.
I do say so, man. I do. I just did. It, it's good to have you here.
O, można.
Whatever shit we get into, man, it's good.
Thanks. Don't you miss home? You've been there a long time. You never get homesick?
Sure, I, I miss things about...
Dobra, wiecie co? To będą jakieś pierdolamenta Romana. Nie chce mi się tego, szczerze, nie chce mi się tego słuchać.
I know what you mean.
I miss the good times we had as children, when our fathers were too drunk to beat us, when there was food and the sun was shining, but now, now I live here and life is good.
Idziemy na, na panienki i tyle.
Is it?
Yes, cousin, it is. Sure, this place... Titties, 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 let me at them, cousin.
No, chodź, chodź.
Unleash me.
Idziemy.
Yes, ladies, I am a V I P.
Bonjour. Czy mogę tutaj... Co tutaj jest? Staff only. Oj nie, to nie idziemy tam. Tam była jakaś broń fajna. Dobra, nie będziemy tam wchodzić, bo, bo nas wywalą. Jak tutaj sytuacja wygląda? Czy mogę zamówić, szefie? Ojejku. Czy ja mogę zamówić tu alkohol? Chyba nie. Chyba nie. No dobrze, no trudno. Jak się nie ma, to się lubi.
Hey.
Okej.
I love this country.
You wanna come put that on my face? Huh?
Mm.
Watch it, douchebag.
Może coś tu robić? Hmm. Co, panie tańczą? Bardzo dużo tu.
You like what you see here, baby?
Strasznie mi się... O, prywatny taniec. No dobrze.
Mm, well, then let's go. Come with me, Daddy.
Daddy. <laughs> No dobrze, idę. Roman tam se ogląda, tak? Siedzi, ogląda, dobrze. Okej, dzień dobry panu.
Hey, nice ass, baby.
Tam jakaś szafa grająca? A ciekawe, czy można coś z nią zrobić.
Saldo konta tylko mogę sprawdzić tutaj. Mhm. No dobrze, ale tutaj ja zamówiłam ten taniec, nie? Gdzie ona poszła? O, tu jest, tak? O, jest.
Does your mama know you do this?
O, wow. <laughs> Czy twoja mama o tym wie? No, szczerze wątpię. Dobra. Niech pani se tańczy. Bez muzyki, nie? To jest w ogóle beka, bo teraz, nie wiem, moglibyśmy cokolwiek podłożyć. Na przykład to jest grill u Gawrona. Dobra, ale mogę coś zrobić więcej?
You like what I got here, sugar?
Jezu, strasznie, strasznie. Wszystko mi się podoba, laleczko.
These are the American titties my cousin told me about.
Mhm. Dobra. Co chyba tyle, tak? Coś tu mamy jeszcze zrobić z nią? Czy to tyle? Chyba nic nie można robić, nie? Tak mi się wydaje. Mhm. Dobrze, moi drodzy. Popatrzyliście sobie na cyfrowe cycki? Mam nadzieję.
You know, we got more private places.
O, poczekajcie. Tak? No to very good, laleczko.
Man, I like that.
Ała. Muszę sobie oh, inaczej usiąść. Coś jeszcze tutaj mamy? Bo ona tak do nas mówi, czy później, nie wiem, mogę ją...
Oh, baby, I can see you enjoyed that.
No wiesz co, już nie chcę, no.
Oh, now you're all sweaty. That was fun.
Mhm.
This no-touching rule is killing me.
No dobrze, dobrze, że jest reguła niedotykania w takich klubach, bo jednak wiecie, jako tancerka to byś była obmacana przez milion chłopów.
Hi there.
Chodź, stary.
Can we get out of here?
Jedziemy.
Okay, man. I think I've had enough of this bullshit as well.
No to chodź, idziemy stąd. Jezu, Roman! Go trzeba jak dziecko, kurwa, prowadzić. Chodź! Stary, ja nie mam czasu.
Niko, we have left now, but those titties will inhabit my dreams for many nights to come. You mind driving your tired cousin home?
Chodź, stary.
Thank you.
No, już. No kurde, fajnie jakby przestał piszczeć. Dobrze, ale wiecie co? Wrócimy taksą z Romanem. Tu jest taksówka i sobie ją weźmiemy. W sensie nie ukradniemy, tylko sobie wsiądziemy do niej.
No i zawieziemy Romanisko do domu.
Where you wanna go, Jefe?
I want to go to Jolie.
Do domu. Zawieziemy Romana. Każdy zadowolony.
Knows this city better than me.
Thank you.
piętnaście dolarów to jest poświęcenie, na jakie jesteśmy gotowi. Okej. I też jesteśmy w domu.
See you later, N B. Give me a call, yes?
E, okej. Więc e, odwieźliśmy sobie Romana. Idziemy też... A, gra się sama zapisała, więc nie musimy iść. Co w następnym odcinku myślę, że e, przywitamy się już z przebranym Nikiem. Pojedziemy sobie do sklepu tego, co, co mamy gdzieś tutaj. Nie tego Persusa, tylko do Modo sobie zajedziemy. E, przebierzemy może Niko w jakieś inne rzeczy. Zobaczymy. Zobaczymy. Tak myślę i zobaczymy, kto tam do nas kuźwa napisał. E, tu jest ten klub, a ja bym chciała jeszcze kafejkę internetową. Może nam odpisał, wiecie, ten, ten, ten chłopek, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że nam odpisał. No a co? To tyle, no. Także do zobaczonka następnym razem. Pa, pa.